O nie, już głębiej nie. Chodź, do, do brzegu, do brzegu, do brzegu. Już poszło? Chciałam wam tylko powiedzieć, bo mam taką <laughs> refleksję teraz. Bo oprócz tego, że jest raj, że to jest najpiękniejsze miejsce, jakie w życiu widziałam, że piasek jest po prostu jak miał, że woda jest ciepła jak zupa, jest przeźroczysta i są palmy, to czuję się w obowiązku jednak wam powiedzieć, jak tak naprawdę wyglądają wczasy z dzieckiem. Bo to nie jest spacer po lesie. Na brzeg, na brzeg, na brzeg, na brzeg, już tak na brzeg. Jeszcze daj Boże zdrowie z takim dzieckiem, co tu tylko leży i mruga oczami, ale z takim, co chce chodzić wszędzie za ręce. To jest po prostu dużo pracy w pięknych okolicznościach natury, ale bardzo dużo pracy. Więc od kiedy rano wstajemy, to tylko myślimy, czy pójdziemy teraz na plażę, czy dziecko pobawi się pięć, cztery, trzy minuty, potem wejdziemy do wody na dwie, sześć minut. To nie jest tak, że turlamy do morza, do morza, do morza, do morza. Że turlamy się tutaj po piachu i te wszystkie zdjęcia, które wrzucamy na Instagram, robimy jak dziecko śpi, <laughs> albo w te dwie minuty, kiedy wchodzi na chwilę do morza, do morza, do morza. A wieczorem jak się kładę spać, to plecy mnie tak bolą, że można się okocić. No i chyba tak w ogóle wygląda całe macierzyństwo, nie? A potem on się uśmiecha i a już mnie tak nie bolą te plecy. Tak, do morza, do morza, do morza. Yy. I na brzeg, na brzeg, na brzeg. Tak. Już nie? Nie, już tak teraz nie będzie. Teraz będzie co